Dobrze, to jest ym, felieton o kolędzie. Kolęda kòl marcochów. Kòl marcochów czëc je dzysô dzywné napiãcé. Tatk nerwés pôli cygaretã za cygaretą. Mëma wcyg wëzérô bez òkno, a dzecë zestrachóné ò pòcëszkù sedzą na zófie. Mist òn ju sedzôł pipków. Tatk stojący dumie òdpôlił jednégò cygarulca òd drëdżégò. Fest so zacygnął i wëdmùchnął z gãbë wiôlgą blónã dëmù prosto w pańską jizbã, co baro rozgòrzëło mëmkã. Nie pala, nie, pa, nie palë, Tereska, zaczęła szkalowac chłopa. Nie mòżesz te pięć minut wstrzymać? Paradnica wywietrzony, a te w nią smrodzysz. Przestań so mòdlëc, jo? Tatk i szkalowaniu czasa nie mógł strzemac. Mama rzekła do najstarszego syna. Weskej na sztót òdemknij òkno, niech ten tatkòwi smród z do domu wylecy. Dziecko posłeszno zrobiło, co nëmka kazała. Zamknij to òkno, zawołał tatk. Lepiej w dëmie jak w zimie. Lepiej miażnąc jak so udesiec, nie zamykaj. Mëmka pogrozyła knypowi pylca. Zamknij, ale flot, ryknął tatk. Nie zamykaj, zawrzeszczała memka. Je tu rządza, zamknij. Tatk wycygnął następną cygaretę. Te so możesz w chlewie rządzec, a w checi je rządza. Rozgorzona mema stanęła parut przed tatka, a synkowi rzekła: nie zamykaj. Zamknij okno, rozkazał tatk. A te babo gęba. Mój dodum, moje cygarety i mój dym. Te macku, te glepero natrzasły, te fagasu, te pyrtku, te czerce, te bólo śmierdzący. Tatk dostał litania po łysiach, a na jej zakończenie jedniło w łeb. Nen, by nie bec nic gwinien, oddał białce wicy, jak dostał. W tym strzydni syn zawołał. Ksiądz idzie! Mema nacyg... Yy, Tereska, co to jest? <laughs> Mema nacygnęła klit, uciosa pelca ma poszadzony klatę, tatk ręką przeplatował ancyk i oboje ponykele do dwierzy witać proboszcza. Nen odprawił modlitwę, pokropił izba święconą wodą, a wzór na spetci dzece. A modlita was całą familią doma? Spitał ksiądz nymlotšiły. Jo, gwez, że jo. Kul nas je jak w kościele, odrzekł nen składające ręce jak do pecurka. Jak w kościele? Zdziwił się ksiądz. Jo, po prawdzie. Naprzód tatk memie cygaretę ma izba łekadzy. Łena mu zuto litania gedy, potem oni so błogosławią, a my so modlimy, żeby oni jak nyrkli przestali.